Codziennie tworzymy i poprawiamy różne teksty. Książki, artykuły do prasy branżowej, informacje na strony www, katalogi firmowe, raporty, prace dyplomowe. Każda treść ma znaczenie, a jej autor ma do przekazania coś ważnego. Zaufaj BookEdit. Wyślij nam swój tekst, a my zadbamy o jego jakość i poprawność językową. Tekst to Twoja wizytówka. Jego forma świadczy o autorze, warto więc zatroszczyć się o nią. Błędy mają bowiem negatywny wpływ na Twój wizerunek. Profesjonalnie poprawiony tekst to inwestycja, która pomoże Ci osiągnąć zamierzony cel. Chcesz się wyróżnić jakością? Potrzebujesz redakcji i korekty. Zadbaj o poziom Twojego tekstu, niezależnie od tego, jakie jest jego przeznaczenie. A może napisałeś artykuł lub książkę? Chciałbyś pokazać go komuś, zanim wyślesz go do wydawcy? Profesjonalny recenzent uważnie przeczyta Twój tekst, a także przekaże Ci liczne uwagi i wskazówki. Dzięki temu Twój utwór będzie jeszcze lepszy. Pozwoli Ci to uniknąć rozczarowań i zabłysnąć wśród setek innych autorów. Może jesteś studentem? Napisałeś pracę dyplomową? Koniecznie zleć profesjonalistom korektę, zanim oddasz ją promotorowi. To nie kosztuje wiele, a zapewni Ci pozytywny odbiór i uzyskanie lepszej oceny. A może potrzebujesz całkiem nowych treści, ale sam nie masz głowy i chęci, żeby się tym zająć? Artykuł, wypowiedź, tekst na stronę internetową, ulotkę reklamową lub do katalogu firmowego? Jeśli chcesz, napiszemy je dla Ciebie. Zatrudniamy najlepszych copywriterów, którzy stworzą hasło reklamowe, teksty ulotek, katalogów czy prezentacji. Napiszą teksty na strony internetowe, blogi, a także wpisy na media społecznościowe. Dostarczą niepowtarzalne i wiarygodne treści. Załóż konto w serwisie bookedit.pl i zobacz, jakie to proste. Jeśli masz gotowy tekst, który chcesz poddać redakcji lub korekcie, wystarczy, że po zalogowaniu zapiszesz plik w formacie Word na Twoim profilu klienta. Automatyczny system liczenia znaków od razu poda Ci cenę i termin realizacji usługi. Wystarczy dokonać płatności online za pomocą np. karty płatniczej, a jeden z naszych redaktorów lub korektorów niezwłocznie podejmie się zlecenia. Gotowy tekst dostaniesz na swój adres mailowy. Jeśli potrzebujesz nowego tekstu, to również bardzo proste. Napisz do nas maila na adres kontakt@bookedit.pl albo wypełnij formularz, określając rodzaj i długość tekstu, który potrzebujesz. Przekaż nam jak najwięcej informacji, abyśmy mogli stworzyć treści jak najlepiej odpowiadające Twoim potrzebom. Określimy cenę i termin realizacji usługi. Zaakceptuj naszą propozycję, a jeden z naszych copywriterów niezwłocznie przystąpi do pracy. Gotowy tekst dostaniesz na swój adres mailowy. Skorzystaj z oferty BookEdit. Zespół profesjonalistów z wieloletnim doświadczeniem zajmie się opracowaniem Twojego tekstu, jego recenzją lub napisze go dla Ciebie. Zapraszamy!